Ty, jednego zająca można było zostawić.
Te? A na cholerę. Popchnij go.
Zając, gotów?
Gotów.
No i co? No i co teraz?
Trzeba będzie powtórzyć.
Co powtórzyć? Co powtórzyć? Ośle jeden, przecież to jest kot, zawsze ci wejdzie na drzewo.
To można ściąć drzewo. Taką mam koncepcję.
Od koncepcji to jestem tutaj ja, rozumiesz?
Na każdą rzecz można patrzeć z dwóch stron. Jest prawda czasów, o których mówimy, i prawda ekranu, która mówi. Prasłowiańska grusza chroni w swych konarach plebejskiego uciekiniera. Zróbcie mi przebitkę zająca na gruszy. Nie, nie, zamieńcie go na psa. Zamieńcie go na psa, niech on się odszczekuje swoim prześladowcom z pańskiego dworu. Niech on nie miauczy.